Cześć, tutaj Łukasz z Kanga Exchange. Tematem tego filmu będzie, jak zrealizować wypłatę w kantorze stacjonarnym, nie posiadając konta na Kanga Exchange. Część z Was pisało do nas na forach, że nie chce podawać swojego adresu e-mail, aby taką wypłatę dokonać. Więc tutaj z pomocą przychodzi nasze rozwiązanie, które nazywamy czekiem. Aby zrealizować wypłatę w kantorze, nie posiadając konta, wchodzimy najpierw na stronę czek.kanga.exchange. Na tej stronie możecie zobaczyć, jaki jest aktualny kurs Bitcoina, sprawdzić stan konta uprzednio zdefiniowanego czeku lub wygenerować nowy. W tej chwili wspieramy Bitcoina, jeśli chodzi o czeki, natomiast Ethereum wpłata i wypłata jest możliwa za pomocą konta Kanga Exchange, jednak w najbliższej przyszłości rozszerzymy o nowy blockchain nasze czeki. Więc pierwszym krokiem jest po kliknięciu Nie jestem robotem jest wygenerowanie adresu. Zostanie nam wygenerowany adres do wpłaty, QR kod z tym adresem oraz dwie ważne informacje. Identyfikator czeku oraz kod PIN do realizacji tego czeku. Identyfikator czeku może być informacją publiczną. Za jego pomocą będzie można sprawdzić, ile na tym czeku jest bitcoinów. Jednak bez posiadania kodu PIN możliwe będzie takie sprawdzenie tylko i wyłącznie w kantorze stacjonarnym. Natomiast PIN nie podajecie nikomu, tylko pracownikowi kantoru w momencie, kiedy decydujecie się na wypłatę. Mamy możliwość także pobrania takiego czeku w formie PDF-u, aby go później w łatwy sposób wydrukować lub wyświetlić na telefonie. Więc tak, jak już mamy ten czek, pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, jest wpłata za pomocą blockchaina bitcoinów na wyświetlony tutaj adres. Jak już prześlecie pod wskazany adres swoje bitcoiny, możecie w łatwy sposób sprawdzić, czy ta wpłata została odnotowana na czeku. Aby to zrobić, klikacie w przycisk Sprawdź stan konta czeku, podajecie jego identyfikator oraz PIN. I widzimy, że pod tym czekiem znajduje się 0,1 bitcoina. Jeśli odpowiada nam kurs, jaki aktualnie jest, Czek oferuje rewelacyjną funkcjonalność, jak możliwość wymiany bitcoina na złotówki, nie wychodząc z domu. Aby to zrobić, należy kliknąć przycisk Sprzedaj i wyświetlona zostaje mi informacja, ile pod tym czekiem znajduje się złotówek reprezentowanych za pomocą tokenu Omega PLN.